Cześć, witamy na kanale Nielokalni. Piąty dzień naszej wędrówki zaczynamy w Samotni zaraz po 6. Już od samego rana to miejsce zachwyca swoim pięknem. Gdy już opuszczaliśmy pokój w schronisku, w środku spotykamy tylko jedną osobę, natomiast na zewnątrz nie ma nikogo. Wstawanie tak wcześnie ma właśnie tę zaletę, że możemy zobaczyć zwykle zatłoczone miejsca zupełnie puste, do tego jeszcze oświetlone światłem wschodzącego słońca. Tego dnia jednak mieliśmy kolejny powód, żeby wyruszyć możliwie wcześnie. Pomiędzy 13 a 14 w Karpaczu i w Szklarskiej Porębie miała pojawić się spora burza wraz z solidnymi opadami. Już jeden dzień w deszczu przeszliśmy i nie chcieliśmy tego powtarzać. Jeśli nie widzieliście naszych zmagań tamtego dnia, to zapraszamy do obejrzenia. Deszcz deszczem, natomiast burza mogła solidnie pokrzyżować nam dzisiejsze plany na przejście szczytami Karkonoszy. Rozpoczynamy więc swoisty wyścig, ruszając niebieskim szlakiem w stronę Karpacza. Warto wspomnieć, że odcinek szlaku u podnóża ścian kotłów Małego Stawu, czyli ten, którym idziemy, jest zamknięty zimą ze względu na duże ryzyko wystąpienia tu lawin. Wariant zimowy prowadzi żółtym szlakiem, po czym łączy się z powrotem z niebieskim na wysokości Domku Myśliwskiego Karkonoskiego Parku Narodowego. My jednak mamy tę przyjemność oglądać z bliska masywne, stromo opadające ściany kotła. Przechodzimy przez rozświetlony porannym słońcem las i docieramy na polanę koło ruin schroniska imienia Bronisława Czecha. Tam wybieramy jeden z trzech krzyżujących się tam szlaków, zielony, mający zaprowadzić nas na Słonecznik. Czeka nas teraz solidne podejście, ponad 300 metrów w górę, co potrafi trochę zmęczyć. Ciężko?
Ciężko, pod górkę. A jeszcze tylko połowa.
Jednak jak sami widzicie, staramy się patrzeć na to pozytywnie. Magią montażu oszczędzimy Wam naszego sapania na podejściu oraz tej mniej ciekawej części ścieżki i przejdziemy od razu do widoków. Gdy tylko wyszliśmy ponad granicę lasu, te stały się naprawdę fantastyczne. Co i rusz, przystajemy, żeby je podziwiać. Dochodzimy w końcu do czerwonego szlaku, będącego niczym innym jak głównym szlakiem sudeckim i to jego będziemy się trzymać aż do końca dzisiejszej wędrówki.
Po kilku minutach docieramy na Słonecznik, ciekawą formację skalną, która obserwowana pod konkretnym kątem przypomina ludzką postać. Jest to najlepiej widoczna skała w Karkonoszach, którą można dostrzec z prawie całej Kotliny Jeleniogórskiej. Po chwili ruszamy dalej, ogrzewani przez słońce od tyłu, co cieszy nas niezmiernie, bo dzięki temu szybciej wyschnie nam pranie, gustownie rozwieszone na plecakach. Podziwiamy widoki na kotlinę, a po chwili obserwacji dostrzegamy charakterystyczne sokoliki, będące od nas jakieś 19 km w linii prostej. Jest to fantastyczne uczucie towarzyszące podczas wędrówek po górach. Móc spojrzeć na horyzont i powiedzieć, tam niedawno byliśmy. Póki co chmury nie wyglądają jeszcze groźnie. Bardziej fantazyjnie, skrywając za sobą słońce i puszczając jego promienie tu i ówdzie. Jednak nie kusimy losu i przyspieszamy tempo. Przechodzimy przez gołoborza Małego Szyszaka. Jego większego brata także dzisiaj odwiedzimy, ba, nawet już stąd go widzimy. Jednak, żeby tam dotrzeć, potrzebujemy energii, a ten kawałek szlaku, pomimo że niedługi, trochę nas zmęczył. Tak więc skręcamy na drugie śniadanie do znajdującego się obok szlaku schroniska o wdzięcznej i pokrywającej się z naszymi potrzebami nazwie Odrodzenie. Kalorie zawarte w posiłku to jedno, natomiast możliwość zjedzenia go i obserwowania jednocześnie górskich pejzaży zdecydowanie dodaje nam sił i zwiększa naszą motywację. Mieliśmy także towarzyszkę podczas posiłku, jednak ta była trochę nieśmiała przed kamerą. Ale chyba zasłużyła na lajka zachęci. Ruszamy dalej, niezbyt wygodnym i rozgrzanym porannym słońcem asfaltem. Mozolnie odzyskujemy wysokość utraconą na przełęczy karkonoskiej i docieramy w końcu do Petrowej Boudy. Chmury za nami nie wyglądają już tak malowniczo. Na filmie może nie być tego widać, ale na żywo mogliśmy zaobserwować padający już z nich deszcz. Co gorsza, widoki przed nami wcale nie są lepsze. Gdy dotarły do nas pierwsze krople deszczu, od razu zarzuciliśmy pokrowce na plecaki, chowając do nich wcześniej wszystko, co nie chcieliśmy, żeby zamokło. W powietrzu panowała straszna duchota, taka typowa jak przed burzą. Gdy dotarliśmy do Śląskich Kamieni, burza nad Karpaczem ukazała nam się w pełnej okazałości. Co jakiś czas docierały do nas jej stłumione przez odległość pomruki. Jakby była zła, że nas tam nie dopadła. Na szczęście w naszej lokalizacji te kilka kropel, które na nas wcześniej spadły, były fałszywym alarmem. Mijamy tę fantazyjną formację skalną i
Idziemy dalej. Uciekamy przed burzą.
No właśnie, nic dodać, nic ująć. Otuchy dodaje fakt, że wielki szyszak, którego zbocze będziemy trawersować, jest jeszcze skąpany w słońcu. Może jednak się uda. Podążając dalej ścieżką prowadzącą przez gęstą kosodrzewinę i gołoborza, docieramy do kolejnej formacji skalnej. Tym razem do czeskich kamieni. Stąd widzimy już jeden z bardziej rozpoznawalnych elementów Karkonoszy, budynek dawnego schroniska nad śnieżnymi kotłami, obecnie pełniący funkcję radiowo-telewizyjnego ośrodka nadawczego. Schodzimy na Czarną Przełęcz, gdzie dalej trzymamy się czerwonego szlaku. Po chwili postoju rozpoczynamy podejście, co chwilę monitorując sytuację po naszej prawej stronie, a w momentach, gdy łapiemy zasięg, wspomagamy się także mapami satelitarnymi. Na szczęście dla nas burza stwierdziła, że nie będzie się wspinać i nieśpiesznie przesuwała się z nad Sobieszowa w stronę Szklarskiej Poręby, co świetnie było widać, jak weszliśmy już na gołoborze Wielkiego Szyszaka. Tam podążaliśmy dalej wygodną ścieżką ułożoną z kamieni z rumowiska. Jeszcze chwila podejścia i docieramy na śnieżne kotły, czyli niezwykle malownicze pozostałości po epoce lodowcowej. Wysokość ścian kotłów osiąga miejscami nawet 150 metrów, przy całkowitej ich wysokości osiągającej nawet 300. Pospieszani przez pogodę nie spędzamy tam zbyt wiele czasu. Mijamy stację przekaźnikową postawioną na krawędzi urwiska i kontynuujemy podróż czerwonym szlakiem, mającym tu postać szerokiej drogi wyłożonej drobnym tłuczniem. Odcinek ten, mający prawie płaski przebieg, pozwala nam na bardzo szybkie tempo marszu, które obraliśmy po ujrzeniu, jak blisko są chmury. Te jednak nie dały za wygraną i w końcu jednak wtoczyły się na szlak, przez co widoczność spadła poniżej 100 metrów. Ale na szczęście póki co nie pada.
Przytul chmurę. Jak wrażenia?
To mało towarzyska.
Mijamy kolejną ciekawą formację skalną, twarożnik. I wszystko by było pięknie, gdyby nie słupek graniczny postawiony w kuriozalnym miejscu, na szczycie skałek. Przechodzimy przez mokrą przełęcz i docieramy do ostatniej już dzisiaj grupy skał, która wynurza się przed nami z gęstych chmur. Te kamienie z kolei zostały nazwane trzema świnkami. Jednak w takich warunkach dosyć trudno jest je podziwiać, zatem mijamy je bez postoju i docieramy do granicznej łąki. Tam zmieniamy w końcu szlak na czarny i rozpoczynamy podejście na Szrenicę. Idziemy szeroką, brukowaną drogą, wypatrując w chmurach naszego celu. Po chwili wreszcie je ujrzeliśmy. Schronisko na Szrenicy. Udało nam się wyprzedzić deszcz i burzę i dotrzeć na miejsce suchą stopą.
Na miejscu idziemy wziąć szybki prysznic i wygłodniali po całodniowym przejściu schodzimy na stołówkę na zasłużony obiad i deser. Siedząc tam, obserwujemy morze chmur i słuchamy burzy, która grzmi, wyraźnie niezadowolona, że ją prześcignęliśmy. Przed nami jeszcze jeden, ostatni dzień. Jeśli nie chcecie przegapić naszych zmagań, to zachęcamy do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!